Cześć, witajcie w Drewutni Michała. W dzisiejszym odcinku wymienimy sobie uchwyt na ręczniki. Stary poddał się, odpadł, kupiliśmy nowy, ale pokażę Wam, jak kupić prawidłowo nowy, żeby pasował nam do starych uchwytów. Zapraszam na odcinek. Najważniejsze w kupnie nowego tego uchwytu jest wyliczenie tej odległości, ale poza odległością od środka do środka, drugą odległością, którą mierzymy, jest rozstaw tych tutaj śrubek. Już Wam pokazuję. Rozstaw pomiędzy tymi dwiema śrubami. U mnie to jest dwa i pół centymetra. Nie udało mi się kupić <clears throat> wieszaka dokładnie w tym rozstawie, ale udało mi się kupić wieszak, który ma, popatrzcie tutaj na dole, tu w tym miejscu imbus. W związku z czym mogę sobie tę rurkę z niego wyjąć i skrócić. Zaczynamy od demontażu starych uchwytów. Po demontażu starego uchwytu montujemy nowy. Najpierw lekko, żeby tylko złapać. Raz jedną, raz drugą. W większości przypadków, żeby zwolnić ten uchwyt, który przed chwilą tam mocowaliśmy, tu odkręcamy ten imbus. Hop. I odkręcamy, odkręcamy i to się staje luźne. Spójrzcie tylko, wyjmując, w którą stronę to jest skierowane. Widzicie? To jest tym wybrzuszeniem do mnie, czyli do ściany. Czyli do ściany muszę mocować w ten sposób. Wyjąłem pałąk z tego jednego uchwytu. Zamocujemy sobie pierwszy uchwyt <clears throat> i zaznaczymy, jak ile trzeba obciąć na naszym pałąku. Zatem mocujemy pierwszy uchwyt. To będzie prawy. Mocujemy go delikatnie, tak żeby tylko chwycił. Zakładam prawy i tutaj sobie zaznaczam, żeby obciąć dotąd. Zaznaczone, idziemy ciąć. No dobra, zobaczymy. Chwila prawdy. Docięte jest, moim zdaniem dobrze. No i sukces, patrzcie. Pięknie jest. Wkładamy, hop, i dokręcamy. Mogę sobie dokręcić um, moją belkę listewkę. Z jednej strony trzyma, z drugiej strony też trzyma. Uchwyt gotowy. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!